Zadbaj o siebie już teraz, przygotuj się na nadchodzącą wiosnę. Zima to czas, kiedy nasze włosy i skóra, bardziej niż zwykle, narażone są na negatywne oddziaływanie warunków pogodowych, dlatego też szczególnie o tej porze roku powinniśmy zadbać o ich kondycję. Odpowiednia profilaktyka, dieta i stosowanie specjalistycznych preparatów może uchronić nas przed przykrymi konsekwencjami mrozu. Włosy, działaj profilaktycznie, a unikniesz przykrych konsekwencji. Przetłuszczone, naelektryzowane czy nadmiernie wypadające, to tylko część przykrych zimowych konsekwencji, jakie mogą przydarzyć się naszym włosom. Mroźne dni wystawiają je na ciężką próbę w związku ze zmianami związanymi z charakterem ubioru ochraniającego zimą głowę przed nadmierną utratą ciepła. Obserwujemy w tym okresie zwiększony łojotok. Konsekwencją nadmiernego przetłuszczania się skóry głowy i włosów jest często zamiana typu szamponu na taki do mycia włosów tłustych, który mając zwiększoną ilość detergentów i SLS-u, działa podrażniająco i wysuszająco na skórę owłosioną. W rezultacie łodygi włosów pozbawione naturalnego sebum stają się suche i zwiększa się ich podatność na wpływ dodatnich ładunków energetycznych z włókien sztucznych materiałów, np. czapek. Same będąc naładowane dodatnio w charakterystyczny sposób unoszą się, elektryzują, odpychając identyczny ładunek, komentuje dr Anita Tarajkowska-Olejnik, specjalista dermatolog. Na mrozie i zimnym wietrze, przy małej wilgotności powietrza, włosy wysuszają się, rozdwajają i łamią na cienkich końcach pozbawionych osłonki. Gdy nieosłonięta skóra owłosiona głowy zbyt często i długo narażona jest na mróz, zmniejsza się poprzez skurcz naczyń włosowatych ukrwienie mieszków i w konsekwencji może to doprowadzić na nadmiernego wypadania włosów, jednak dopiero po pewnym czasie, dodaje. Skąd taki opóźniony efekt? Umierający włos nie wypada od razu, a proces ten może trwać nawet parę tygodni. Rzęsy, nie zaniedbuj ich. One też potrzebują wsparcia oprócz niewątpliwie istotnej roli w kształtowaniu kobiecej urody. Rzęsy pełnią także inną, bardzo ważną funkcję, chronią oczy przed kurzem i zanieczyszczeniami, nie dopuszczając do ich zakażenia. Podobnie jak włosy na głowie, rzęsy również są wrażliwe na nadmierną ekspozycję na mróz. Efektem może być ich utrata wzmożonej niż zwykle liczbie. Za standard przyjmuje się wypadanie od 1 do 2 rzęs dziennie. Warto także dodać, że częstą przyczyną wypadania rzęs jest ich niewłaściwa pielęgnacja, np. nieodpowiedni demakijaż oczu czy jego niewykonywanie, stosowanie szkodliwych zabiegów kosmetycznych, np.
Przedłużanie rzęs bądź nieumiejętne i częste stosowanie zalotki, niezależnie od tego, co jest powodem nadmiernej utraty, powinniśmy zastosować odpowiednie preparaty, np. odżywki, a także udać się do lekarza dermatologa, który zaleci odpowiednie leczenie. Warto także pamiętać o odpowiednio zrównoważonej diecie, bogatej w różnorodne składniki odżywcze. Skóra, zniweluj pierwsze objawy mroźnych dni. Molekuła RGEN7, jedna substancja, wiele zastosowań. Od pewnego czasu na rynku dostępne są produkty zawierające substancję czynną o nazwie molekuła Regen 7. To odkrycie polskich naukowców z Łodzi znalazło swoje zastosowanie w specjalistycznych preparatach dermokosmetycznych przeznaczonych zarówno do pielęgnacji skóry problemowej, jak i włosów, rzęs i brwi, borykających się z problemem nadmiernego wypadania. Molekuła RGEN7 to unikalna substancja czynna o potwierdzonym w badaniach aplikacyjnych działaniu chroniącym przed powstawaniem podrażnień i korzystnie wpływająca na naskórek. Dzięki swoim właściwościom działa regenerująco, utrzymując skórę w dobrej kondycji. Ponadto substancja poprawia mikrokrążenie skóry i wzmacnia mieszek włosowy, przez co wpływa także na jego odżywienie. Molekuła RGEN7 reguluje także pracę gruczołów łojowych. Dzięki tym wszystkim właściwościom znalazła tak wszechstronne zastosowanie w produktach dermokosmetycznych.